Jednak Krzyśkowi przyglądała się to, jak jej zapodał.
No, za nos.
Trzeba powąchać.
Tak, trzeba wąchać. Ale faktycznie płotkę za nos dzisiaj złapałem.
Przepiękna pogoda dzisiaj jest. A, no teraz to widzę.
16,5 kilo.
Siedzi na łodzi.
Drugi siedzi.
No proszę, dwa naraz. Kurczę, no gdzie tak może być dobrze? I tutaj też, proszę. Aż się kije gną. No nie no, to jest rewelacja. Tyle brań naraz, na kilku łódkach. Świetnie. 60 kilo na wędki złowić, leszcza. To tylko się zdarza na Szczytnie. Nowy gospodarz, nowe wyzwania. Nowe ryby. Mam nadzieję, że będą coraz większe. I więcej. I kolejny makaron leci do wody. Po kolejną rybę. Jacek odpoczywa. Darek pilnuje na grubą rybę.
Jest następny. Siedzi! Dwa brania puste, ale trzecie już jest pełne. O, kijek pracuje pięknie. Zadowolona mina. Poważne skupienie.
Już nie siedzi.
Już nie siedzi. No niestety, tak też bywa. Ale brań jest bardzo dużo. Łowisko jest sypane prawie od miesiąca, nęcone. Dużo makaronu, bobiku, kukurydzy.
Rybie trzeba dać szansę. Nie od razu do wędka.
No, wiaterek się zrywa.
No, wiaterek dmucha już coraz bardziej. Jest fajnie. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. Na razie możemy podziękować nowym użytkownikom wody, spółce Jawa, która tak zadbała o nas, o wędkarzy. Na dzień dzisiejszy jest bardzo fajna współpraca, bardzo miło, nikt nikomu nie przeszkadza, rybacy nie obstawiają nam łowisk, opływają z daleka. Bardzo to jest miłe. Przede wszystkim bardzo wdzięczne jest chyba
Normalnie na pikera zapomniał.
kolejna ryba, tym razem u Jacka, na pikera. O, ładnie trzyma, ładnie trzyma!
Daję jej szansę. Daj jej szansę, tak jest.
Nie daj Jacek szans żadnych. Trochę daleko stoję od łodzi. Nie chcę podpływać blisko. Dlatego tak może być niewyraźnie. Ła, jak ciężko idzie. Jacek skupiony. Darek na krzesełku wygodnie. Kontroluje.
Jeszcze nie widać rybki.
On chyba kotwicę ciągnie.
Wow, pięknie, będzie piękna ryba. Będą ładne zdjęcia na przystani. Wow, no. Jaki piękny leszcz. Świetnie.
No można by powiedzieć, że zawody się fajnie udały. Na razie.
To się bardzo cieszę. Witamy, zawody się skończyły, wyciągamy siatki z wody. Ja dzisiaj nie mogę, co tam będzie? Dasz radę, Jacek, to wyjąć? <laughs> Dobrze, są ryby ładne. Płyniemy zobaczyć z tamtej strony trochę. Mam zobaczyć teraz jeszcze. No, chcę zapłacić. No. Już idziemy. Dobra. Ciągamy siatkę. Z wody następna siatka. Wow. Yeah. Wzrokowo tak. I tu się okaże wagowo. Ale to wieczorem. Super. Powrót z łowiska zawodników. Zmęczeni.
Czym? Zmęczeni, ale szczęśliwi.
Siatami pełnymi ryb.
Nie ma takiej opcji, znaczy.
Tam w środku ją krótkie.
Nie ma takiej opcji. Pewnie, że...
Nie ma takiej opcji. Ryby są.
Oj, wędki, żeby nie pełnymi.
Są, żeby nie być gołosłowny.
Łacie, nie mogę.
To są nasze, te kumpel.
Jakie piękne.
No wasze mi się chwalę, a nasze tam są. Nasze jeszcze lepsze.
Przepraszam.
Tak.
Super.
Nasze jeszcze większe.
Mamy sobie? Super. Długo takich min zadowolonych nie było widać.
Tak?
Nawet długo takich min nie było widać zadowolonych. Śmiło.
Może nam daj, bo nie chcemy, żeby złamał drugiej wędki. A kto? Ty?
Krzesełko też się przydało. Zasłużony odpoczynek.
No dawaj.
Aruś, jak mu ładnie mówi.
Wow.
Że
Coś tam było na tej łódce.
Przepiliście
parę godzin buzi dawali.
sobie na ty?
No kurde, blaszka.
<laughs> Kurde, blaszka.
Zazdrości.
Bardzo zazdroszczę.
Taki ładny sprzęt.
Możesz mi pożyczyć tej bolączki, bo ty już wyjeżdżasz, to
Pożyczy.
bardzo się cieszę.
A balonkę się fajnie łapie.
No, na bolączkę, a
A, wyszła
Super.
jeszcze taką
złamała się.
Złamała się? O kurczę.
szósteczkę,
Nacinałem i chlasło.
ale Boguś, patrz, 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 co tu się dzieje, patrz, co te chłopaki.
Widzę.
No i teraz tak.
Patrz.
Gdzie masz regulamin tego? Gdzie masz regulamin?
Świetne leszcze, kurde, piękne ryby.
Gdzie masz regulamin konkursu?
Śliczne.
Zawodów? Gdzie napisane było, że można było nęcić?
<laughs>
No i gdzie było napisane? I nie wstydź ci teraz?
Ale przecież ja nie nęciłem.
Dwa wiadra zanęty żeś bez nęcenia było.
Ale ja w ogóle nie nęciłem.
Same skakiwały. A ty...
No akurat na tej łódce to fakt. Było bez nęcenia i proszę, jakie piękne ryby.
Bez nęcenia i same takie ładne duże.
Śliczne.
Oj, tam jeszcze tą walizkę, wyrzuć mi tą walizkę, wyrzuciłeś? Dobra, wrócę po niego.
Przepiękne ryby.
Ja ci wziąłem tego.
No ale żeby ich nie męczyć, damy do wody.
Śliczne złote leszcze.
Wziąłem twoje wędki, a nie wziąłem swoją, czy coś wziąłem moje?
Tak jest. Fantastyczne wrażenia. Piękna przygoda, piękne ryby. Pierwsze zawody. Na razie do wody. Większe zostawiliśmy. Potem będzie ważenie. I reszta przyjemności. Dobra.
Zawody się odbyły. Później nastąpi ważenie, rozstrzygniemy kto, która łódka wygrała. No a co dalej, no to już nie będę mówił, bo do kamery nie wolno.
Reszta to już też przewodnik załatwi.
Tak.